I teraz popatrzmy. Ograniczenie prędkości do czterdziestu. Jedziemy ulicą Popiełuszki, czyli trasa na Trójkąt Bermudzki przechodzi w Kusocińskiego. I zwracam uwagę, kiedyś tutaj za zakrętem stał znak odwołujący ograniczenie prędkości. Częsty błąd, który robimy, po przejechaniu tego pierwszego wjazdu przyspieszamy, a popatrzmy, ten pierwszy wjazd i kolejne to strefa zamieszkania, czyli nie są skrzyżowaniami, czyli nie odwołują ograniczeń prędkości. Zgadza się, Jakub?
Tak jest.
No. Dopiero ograniczenie prędkości zostanie odwołane przez skrzyżowanie na Trójkącie Bermudzkim. I przypominam, jak się nie odzywam, to na wprost, chyba że znaki mówią inaczej. Tutaj znak nakazuje jazdę w konkretnym kierunku i nakaz jazdy, tak, w konkretnym kierunku. Widzimy, że na wprost nie możemy pojechać. I popatrzmy, jedziemy drogą. Instruktor lub egzaminator się nie odzywa, ustalił na wprost, chyba że znaki mówią inaczej. Popatrzmy, na wprost znak zakazuje ruchu, czyli kursant wybiera kierunek w prawo, bo tylko taki kierunek możliwy był w tym przypadku.